Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku Ambasador Zaświatów. W takiej scenerii takiego parku, takiego starego cmentarza, starej kaplicy, o tym za chwilę. <clears throat> Szanowni Państwo, dzisiaj taki tytuł Miłość. Co prawda o miłości mówiliśmy już dużo i w każdej postaci, ale chcemy powiedzieć, właściwie chcę powiedzieć o takiej miłości bezgranicznej, o takiej bezwarunkowej, o takiej miłości tu, ale o takiej miłości tam, w zaświatach i tutaj. Co oznacza ta miłość? Czym ta miłość powinna się charakteryzować? I o co w tym wszystkim chodzi? Słowo miłość. Łatwo powiedzieć, tak? Słowo miłość to śpiewała kiedyś Hanka Ordonówna. Miłość ci wszystko wybaczy, zdradę i tak dalej, tak? Ale czy rzeczywiście, czy tak to powinno wyglądać? Właśnie, o co chodzi z miłością? Tu i tam. I do takiego krótkiego, jak ja to mówię, wrzutowego odcinka Ambasadora Zaświatów zapraszam. Jeżeli Państwo go lubią, proszę lajkować, podbijać, suba, no i wszystko, co tam Państwo wiedzą. A ja ze swojej strony pozdrawiam serdecznie i zapraszam już do miłości. Szanowni Państwo, miłość. Piękne słowo. Ale czy ja Ciebie kocham, to jest też miłość? Czy miłość to jest wtedy, kiedy razem leżymy w łóżku? Czy to jest miłość? Musimy sobie to wszystko wytłumaczyć bardzo szybko, ale bardzo, tak bym powiedział, no troszeczkę może łopatologicznie. Otóż miłość to jest uczucie. Miłość to jest to, co dajemy do drugiej osoby. Ale nie tylko do osoby, którą no, kochamy. Miłość do ludzi, do przyrody, do zwierząt. Miłość do wszystkiego, co nas otacza, bo miłość jest jakby, a na pewno walutą po tamtej stronie. Im więcej masz miłości, tym więcej masz tej waluty po tamtej stronie, jeśli można by tak rzec. Odsyłam do mojej książki, tam jest to wszystko jakby bardzo dokładnie opisane. A więc miłość do wszystkiego. Nie chodzi I love you, I love you, tak, ja ciebie kocham, coś tam, albo nie. Tu chodzi o miłość, która wyraża się w czynach, w uczynkach, w dobroci. Miłość wyraża się w miłosierdziu, miłość wyraża się w wielu innych aspektach. Miłość. Z miłości do czegoś zrobiłem to.
Ludzie z miłości do ojczyzny robią różne rzeczy. No więc chodzi o tą miłość, chodzi o, o, o ten aspekt miłości. A kochanie, a bycie z drugą osobą jest już troszeczkę czymś oddzielnym. Ale o tym za chwilę. Proszę Państwa, miłość to też szacunek do drugiej osoby, albo zwłaszcza szacunek do drugiej osoby. Za mną są stare groby, szacunek do tych, co odeszli. To jest taki stary cmentarz, trochę park zrobiony, trochę zaniedbany, <clears throat> no ale tak to bywa. Miłość, szacunek. Ale proszę Państwa, miłość ma także drugie oblicze. Ludzie z miłości zabijają. Ludzie z miłości kradną. Ludzie z miłości obgadują. W imię miłości, może nie z miłości, ale w imię miłości. I to już jest ten aspekt bardzo niedobry, bardzo zły. Ludzie w imię miłości są zaborczy, podejrzliwi. Czy to jest miłość? Nie, to jest zupełnie coś innego. A to się tylko tak wydaje, nazywa. Miłość jest w Biblii też opisana. Nie zna nienawiści, miłość nie pożąda, miłość nie ocenia, et cetera i tak dalej. I teraz, proszę Państwa, mówimy o tej zwykłej miłości. Po tamtej stronie ta miłość trzyma nas jakby w lepszym świecie. Byłeś pełen miłości, uczucia, emocji dla drugiej osoby, miłosierny, pomagałeś, dużo robiłeś, dawałeś z miłości, z uczucia. Tak, byłeś zawsze przy osobach, którzy tego potrzebowali. Rozdawałeś miłość dzieciom, dorosłym, starszym, komukolwiek. Kochałeś psy, zwierzęta, przyrodę. I na bazie tej miłości tam budujesz sobie ten świat. I tam dalej funkcjonuje ta miłość. Natomiast naprawdę nie jest ważne, kto, gdzie, jak, z kim śpi. Nie jest ważne, kto, gdzie, kogo i w jakim zaułku. Tak można by powiedzieć. Wiecie Państwo, bo u nas miłość to się kojarzy tylko, jakby to powiedzieć, z seksem. Oni się kochają, to się będą zaraz i tak dalej, tak? I to jeszcze jak jest ta miłość trochę inna, tak się mówi, prawda? Albo jest y, ta miłość taka niepoprawna miłość. A jaka jest poprawna? Miłość jest miłością. I nie mieszajmy dwóch pojęć, tak? Nie mieszajmy y, y, jakichś seksualnych, powiedzmy, odchyleń, wynaturzeń, czy też być może normalności, tak? Jeżeli kobieta z kobietą, mężczyzna z mężczyzną, mówimy o seksie, mówimy o aspekcie seksualnym, o aspekcie bycia z kimś, ale miłość jest ponad to wszystko. To myśmy miłość, tak, wtłoczyli w ramy seksu. Miłość to seks.
A to nie tak wygląda. Miłość do zwierzęcia nie jest od razu seksem. Miłość do ojczyzny absolutnie nie jest seksem. Z miłości do starszych ludzi poświęciłem im większość swojego życia. Ale my tak mówimy, o tu, tam, widzę, że kwitnie miłość, coś dziś wieczorem będzie. Bzdura. To myśmy to spłycili i bardzo pokancerowali, można by powiedzieć. Po tamtej stronie jest zupełnie inaczej i zaraz o tym powiem. Zanim jednak przejdziemy w zaświaty, to jeszcze wróćmy do tej miłości czysto ziemskiej. Miłość to też i cierpienie. Chrystus w imię miłości do ludzi, tak, cierpiał na krzyżu, na Golgocie, a na krzyżu oddał za nas swoje życie, ale cała droga krzyżowa, całe jego, nazwijmy to dzisiaj, przesłuchanie, kiedy u Poncjusza Piłata był poniżony, kiedy założono mu koronę z cierni i okrzyknięto królem, kiedy go biczowano. To jest ta miłość do człowieka, kiedy Kolbe w obozie koncentracyjnym, prawda, w imię miłości ratuje życie człowieka, sam kierując się na śmierć. W imię miłości do drugiego człowieka ludzie ratowali w czasie wojny Żydów, ale nie tylko Żydów, prawda, tak? Innych ludzi ratowali się nawzajem w imię miłości, ale też było cierpienie, bo jeżeli ktoś kogoś wydał, albo Niemcy do tego doszli, rozstrzeliwali być może nawet całą kamienicę. W imię miłości cierpienie. I to trzeba też zrozumieć. I teraz przenosimy się w zaświaty. Miałem kontakty z wieloma ludźmi po tamtej stronie. I ci ludzie opowiadali o różnych aspektach, ale byli tacy, którzy na przykład byli, jak to się dzisiaj ładnie mówi, a, gejami. Kiedyś mówiło się homoseksualny, dziś gej. Nie wiem, czy w gaju jest. <laughs> No dobra. I pytałem się tych ludzi, jak są tam postrzegani. Otóż nie byli rozliczani z tego, że tam i tak dalej. Znowu wracamy. Byli rozliczani z miłości. I nie mówimy tej miłości takiej, tylko o miłości do człowieka, do ludzi. Co zrobiłeś, co zadziałałeś, jaki byłeś, tak? Jeśli Bóg tworzy takiego człowieka, to Bóg też musi tego człowieka usprawiedliwić i też mu pomóc. Ja nie jestem za, oczywiście, za jakimiś wynaturzeniami. Jakieś parady, ciki-ciki, bieganie na wpół nago, krzyczenie wolności chcemy. Nie mówmy o wynaturzeniach, mówimy o ludzkiej naturze, czysto ludzkiej naturze. Jeżeli Bóg, a na Niego się powołujemy, jest największym dobrem, największą miłością i stwarza takich ludzi, jakich stwarza, to ma w tym jakiś cel, ma w tym plan. Ale mówi też do tych ludzi, bądźcie miłosierni, bądźcie pełni miłości, pomagajcie sobie nawzajem, czyńcie sobie ziemię poddaną, ale w imię miłości, tak? I kiedy jesteśmy po tamtej stronie, to z tego właśnie nas rozlicza.
A nie z tego, czy z panią Pietrusińską, czy z inną. Oczywiście, oczywiście. Jeżeli rozbijamy jakieś małżeństwa, jeżeli wchodzimy do kogoś brutalnie z butami, jeżeli ktoś przez nas dostaje, nie wiem, psychicznej choroby, bośmy go zamęczyli, bo ktoś komuś żonę poderwał. Nie mówimy o, znowu, nie mówimy o wynaturzeniach, o dziwnych rzeczach. Mówimy o czystej miłości człowieka do człowieka. Jeżeli dobrze się komuś żyje przez całe życie facetowi z facetem, niepopularne, no bardziej popularne, i w imię miłości tworzą bardzo wiele i nikomu nie zagrażają w niczym, to komu do tego, tak? Jeżeli, a przecież znam takie małżeństwa, facet żyje z kobietą, ona ma jeszcze jednego, ten na boku też coś dorabia. I co jest bardziej poprawne? Wiem, Państwo powiedzą, może jestem niepoprawny. Nie, jestem pełen miłości, uczucia i tolerancji. Ale tak tolerancyjny, jak jest Pan Bóg, to nikt nie jest, bo dawno by już tu światło zgasił i zamknął wszystko. Szanowni Państwo, kończąc więc ten wywód o miłości, o tym wszystkim, co nas dotyka, o tej takiej prawdziwej miłości, kiedy człowiek z miłością pochyla się być może nawet nad tym liściem, tak, prawda, piękny liść spadł. Bardzo lubimy jesień, kochamy miłość, nawet lubimy śnieg. Nie wszyscy może, no ale tak to w życiu jest. I w imię miłości powinniśmy żyć, reagować, działać na innych, a nie osądzać. Nie budować swój świat na osądzaniu, na dziwnych jakichś wizjach, na dziwnych jakichś teoriach. Miłość jest ponad wszystkim, tak? I co z tego, że wali się dach? Co z tego, że dzisiaj jest tak czy tak? Miłość. Jeśli mam w sobie miłość i rzucam ją dookoła, to co mnie reszta obchodzi? W imię miłości pomagam ludziom i z miłości odchodzę do Boga. Dlaczego? Bo to Bóg mnie kocha. Bo to Bóg tą miłość mi daje, tak? A że odchodzimy czasami w sposób taki, inny, nie ma to jakby dla Boga większego znaczenia. Dla nas również też, tak? I proszę Państwa, największą miłość pokazał nam Bóg poprzez swojego Syna. Matka Boża w imię miłości pod krzyżem cierpiała, widząc, że jej syn przechodzi to, co przechodzi. Ale powiedziała fiat. Matka Boża godziła się na wszystko, bo miłość, bo wiedziała, że tą miłość trzeba przelać na ludzi. Ona nie mogła go zagarnąć tylko dla siebie, nie oddam, mój ci, on mój ci. Więc miłość w poczuciu, rozumieniu szerokości całej, o takiej miłości mówimy. I po tamtej stronie, kończąc już nasz wywód, tak samo panuje ta miłość, ta prawdziwa miłość w imię tej prawdziwej miłości.
Proszę Państwa, następnym razem poopowiadamy, jak tam jest na górze. Bardziej może e, jako ten ambasador opowiadam Wam o tamtym świecie i taki pewnie będzie naj... kolejny odcinek. Natomiast dziękuję za ten, za uwagę, za to, że Państwo są. Proszę lajka, suba, co tam Państwo uważają. Ja dziękuję jeszcze raz i życzę wszystkiego dobrego i życzę takiej prawdziwej, najwspanialszej miłości. Nie takiej, tylko tej prawdziwej, kochanej miłości, taką jaką ja daję Wam.